Mam na imię Marlena i w tym roku przygotowaliśmy y, z, razem z moją rodziną jedenastego listopada piernik staropolski, zwany także piernikiem długo dojrzewającym.
Ciasto piernikowe prawdziwe, już ono powinno być wstawione dwa tygodnie temu.
Jest, zobaczcie, bardzo gęsty, jest twardy, ma taką twardą konsystencję, gdyż jest zrobiony z prawdziwego miodu, z polskiej pasieki i z przepysznych, świeżo pachnących przypraw piernikowych.
Do tego jest cała teologia zrobiona, że człowiek dojrzewa do pewnych rzeczy. Musisz dojrzeć do tego, żeby Chrystus się w tobie narodził.
Robimy go sześć tygodni wcześniej, gdyż tak jak nasza polska tradycja mówi, jest przed nami właśnie już adwent, jest to czas, tak, jak, tak samo jak ten piernik dojrzewania, nasze serce czekają na przyjście Pana Jezusa, tak samo jak ten piernik, tak? I będziemy go <laughs> za trzy tygodnie piec.
A czy ty masz już ciasto na piernik staropolski?
My też mamy!
Ja też już mam.
I my też mamy.
Polecam Wam tą piękną polską tradycję i do zobaczenia. Pa, pa!